Jestem siłą, bogactwem i mocą, zawsze zrelaksowany dniem i nocą. Miłość i odwagę w moim sercu mam, swoją przyszłość kreuję sam. Jestem mocą, która tworzy swój świat. Sukces, miłość, bogactwo, tylko to znam. Pewność siebie we mnie, nic mnie nie zatrzyma. Świadoma obecność to moja siła. Wszyscy moją moc czują, kochają, uwielbiają i szanują. Każdy krok to sukces, każdy dzień to dar. Życie me w harmonii, miłość w sercu mam. Jestem mocą, która tworzy swój świat. Sukces, miłość, bogactwo, tylko to znam. Pewność siebie we mnie, nic mnie nie zatrzyma. Świadoma obecność to moja siła. Wszyscy moją moc czują, kochają, uwielbiają i szanują. Każdy krok to sukces, każdy dzień to dar. Życie me w harmonii, miłość w sercu mam. Jestem mocą, która tworzy swój świat. Sukces, miłość, bogactwo, tylko to znam. Pewność siebie we mnie, nic mnie nie zatrzyma. Świadoma obecność to moja siła. Jestem mocą, która tworzy swój świat. Sukces, miłość, bogactwo, tylko to znam. Pewność siebie we mnie, nic mnie nie zatrzyma. Świadoma obecność to moja siła. Siła, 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 siła. To moja siła, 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 siła.